Czy kobieta, jak ma pierwszy okres, przestaje rosnąć?
Co?
Tak. Halo, halo, <laughs> zgłoś.
Jak ja zawsze się witałam?
It's been eighty-four years.
Siema!
Tu Para Absurdu. Witamy Was w naszym kolejnym odcinku.
Nie komentujmy, jak długo nas nie było.
eighty-four years.
I umówmy się, że nie umawiamy się z Wami, nie dajemy żadnych obietnic, kiedy będzie kolejny film, bo jak coś obiecujemy, to nie wychodzi. A może jak...
Więc jak powiemy, że nie będzie filmów, to znaczy, że będą.
Tak. Dokładnie.
O.
No powiedz.
No, po, no, no, no powiedz, co, powiedz, co zrobiłeś.
No powiedz, opowiedz Państwu.
A mianowicie dopuściłem się braku wyedukowania.
Chyba kolejny film to będzie wszystko, co Mateusz chciał wiedzieć o miesiączce, ale bał się zapytać. Dajcie łapki w górę, jeżeli chcecie taki film. O tym się przekonamy dopiero.
A, okej. Okay. Chcemy sprawdzić, czy dopuściłem się braku wyedukowania i wyjścia ze szkoły podstawowej do świata rzeczywistego.
Z lekcji wychowania do życia w rodzinie, a także biologii, bo dzisiaj będziemy rozmawiać o... Powiedz to słowo, ja wiem, że się boisz, ale powiedz je na głos.
Mitochondriach, czyli elektrowniach naszego ciała. Ale czy na pewno?
Chodziło o okres.
A, okej.
Okres, miesiączka, ciotka, co tam jeszcze?
Okay. Co?
<laughs> Jak się jeszcze mówi na okres?
Tabela Mendelejewa.
Co?
No bez tabela okresowa.
O Boże!
Postanowiliśmy sprawdzić, jak bardzo skąpa jest wiedza mężczyzn. Patrz, ja jestem bardzo słabą reprezentacją męskiego grona, aczkolwiek no muszę to zrobić w waszym imieniu.
Ja jako kobieta muszę mieć jakieś pojęcie, bo to przeżywam. Natomiast ty,
Nie muszę mieć zielonego pojęcia.
dokładnie, nie dość, że dlatego, że nie jesteś kobietą, to jeszcze na dodatek, dlatego, że społeczeństwo trochę miesiączkę wyparło ze świadomości. To znaczy, to jest temat tabu, o którym się nie mówi.
Słusznie. Aha.
Generalnie to jest fuble i tego nie ma.
Ale co ciekawe, miałem przyjemność uczyć się na zajęciach z marketingu a propos produktów związanych z miesiączkami.
Mhm. Tak? Tak.
Szybka lekcja historii, którą oczywiście bardzo dobrze znam.
Aha.
Pierwsze podpaski zostały stworzone przez amerykańskie pielęgniarki, które w jakiś sposób chciały sobie ułatwić swoją higienę, ale w tym samym momencie musiały się zajmować żołnierzami.
Mhm.
Tak więc połączyły one bandaż wraz z gazami, żeby właśnie ona chłonęła krew, która wydobywała się z kobiety. Więc to jest pierwsza lekcja historii, którą się dowiedzieliście. Natomiast druga lekcja historii, jak podpaski weszły już do obiegu, to kobiety musiały się udać do specjalnego pudełeczka na skraju sklepu, żeby zakupić te podpaski, ponieważ to był taki temat tabu, że wstydziły się w ogóle pytać ekspedienta, a ekspedient się wstydził sprzedawać to kobietom, więc podchodziły do specjalnego czarnego pudełeczka, z którego mogły zabrać podpaski i zostawić pieniądze.
No myślę, że to, jak wielkim tematem tabu to wciąż Pozostaje w naszym społeczeństwie, jest fakt, że w reklamach podpasek nie uświadczycie koloru czerwonego.
To prawda.
Generalnie płyn, który tam się wydobywa, to zazwyczaj woda, jest niebieski, żeby pokazać, jak chłonie, a dookoła ćwierkają ptaki i biegają panie w białych spodniach. Dobra, to lekcję historii mamy za sobą. Ja myślę, że będziesz wiedział dużo na temat okresu, bo jesteś facetem, z którym ja często na ten temat rozmawiam. To nie jest temat tabu u nas w domu.
Wymieniamy się doświadczeniami, wiedzą.
Dokładnie.
<laughs> Wiecie, jak to jest.
Więc zacznijmy od podstaw. Co to Twoim zdaniem jest miesiączka?
Aha. Złuszczanie się naskórka macicy średnio raz na dwadzieścia osiem dni? Trwające przez około pięć do siedmiu dni?
Stary, podglądałeś!
Nie, to jest jedna z rzeczy z biologii, którą pamiętam, że jest to złuszczanie się nabłonka macicy.
Mówiąc bardzo, bardzo na chłopski rozum, mamy jajeczko, które powinno zostać zapłodnione i macica się przygotowuje, żeby to jajeczko zostało zapłodnione, żeby było sobie dziecko.
Mhm. Aha.
Jeżeli go nie ma, to ona się wkurza i mówi, dobra, to wiecie co, ja to wszystko wyrzucam.
Poszło!
Paszą, wiesz co, ja się przygotowywałam, teraz to nie ma sensu, ja to wszystko wyrzucam. Ile trwa miesiączka?
pięć do siedmiu dni.
Od trzech do siedmiu dni. Ile krwi właśnie kobieta może w trakcie okresu wydalić?
Aha. Litry. Hektolitry.
Tak?
Jak studnia.
Serio?
dwieście mililitrów.
To mnie akurat zadziwiło, bo kobieta może tracić tak od dwóch łyżek stołowych po pół filiżanki.
Aha.
Moja panna, filiżanka.
Ile średnio kobiety mają miesiączek przez całe swoje życie? Strzelaj.
Zakładamy, że miesiączka zaczyna się średnio w okolicach dwunastego do czternastego roku życia.
No właśnie, to pierwsze pytanie. Kiedy się zaczyna u kobiet miesiączka?
Aha. Obstawiam, że w okolicach tego dwunastego do czternastego roku życia.
Najczęściej trzynasty, czternasty, aczkolwiek można od dziesięciu do siedemnastu lat.
Dobra, byłem blisko.
Oczywiście ta granica może się przesuwać w zależności od waszego zdrowia i predyspozycji.
Czyli trafiłem średnią.
Tak.
Jestem nie najgorszy. Czekaj, bo ja teraz muszę wysoką matematykę uskutecznić.
No to dobra, lecisz, lecisz.
dwanaście lat. Menopauza zaczyna się w okolicach czterdziestego piątego do pięćdziesiątego roku życia, tak? Dobra, czyli mamy e, około tam pięćdziesiątego piątego minus dwanaście daje nam czterdzieści osiem. czterdzieści osiem razy dwanaście, czterysta osiemdziesiąt z pięćset. Strzelam z pięćset czterdzieści razy miesiączkujecie w ciągu życia?
czterysta pięćdziesiąt średnio miesiączek.
Okej, przestrzeliłem, ale...
Od pięciu do siedmiu lat poświęcamy na miesiączkę swojego życia.
Fuck me, to tyle co ja na sen.
Dobra, co może towarzyszyć miesiączce? Jakie objawy? O!
Jakie objawy?
No.
Upławy.
Upławy są czymś innym moim zdaniem, ale okej.
To nie jest objaw?
Upławy mogą być przed.
Okej.
Czyli jak ciało się przygotowuje, to może być jakieś brązowe plamienie, więcej się wydzieliny wydzielać.
Okej.
No, generalnie trzeba przyznać, że brzmi to może obrzydliwie, ale też yy, trzeba przyznać, że nasze narządy rodne są genialne, bo one się same oczyszczają.
No i też jest obrzydliwe. Nasze też sikam. <laughs> Przepraszam.
Ból brzucha, zwiększona produkcja hormonalna,
Mhm. A słynne huśtawki nastrojów?
ale to jest chyba związane z hormonami, w sensie jedna kobieta może mieć gorszą gospodarkę hormonalną, więc może to na nią bardziej wpływać, może być częściej zmęczona, poirytowana i tak dalej, a inna może mieć lepszą gospodarkę hormonalną i prawdopodobnie wtedy nie będzie miała tych P M S-ów, skoków nastrojów i tak dalej.
Tak, no ale to samo na przykład tyczy się bólu brzucha, tak? Niektóre kobiety nie czują żadnego dyskomfortu, nie mają tych bóli miesiączkowych albo są bardzo delikatne.
No.
Natomiast ja na przykład za każdym razem trafiałam na pogotowie na zastrzyku przeciwbólowym, miałam takie ogromne bóle miesiączkowe. No i tak samo bywa z P M S-em, czyli tym zespołem e, napięć, uwaga, przedmiesiączkowych. Czyli te wszystkie argumenty facetów, że
No. Ma okres.
nie, jesteśmy złe przed okresem.
No.
Do takich dodatkowych objawów można zaliczyć e, łaknienie. Dużo kobiet przed okresem właśnie ma tak, że nagle ma ochotę zeżreć wszystko i potem poznaje, że okres się zbliża. No i niestety to, czego nienawidzę, czyli zatrzymywanie się wody w organizmie przed okresem.
U, czyli się pęczniejecie.
Pęczniejemy i więcej ważymy, czyli dziewczyny, nie ważcie się przed i w trakcie okresu.
A w ogóle nie, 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 nie. W ogóle się nie ważcie, to nie ma znaczenia.
Dokładnie. O, bra! Kolejne brawo dla Mateusza. Brawo, brawo, brawo. Czy słyszałeś jakieś przesądy na temat okresu?
Słyszałem, że krwią z okresu można wywoływać szatana.
Dobra, myślałam, że nie pójdziesz tak z kopyta. Bardziej mi chodziło o to, że na przykład...
Z kopyta to wchodzi w szatan! Z kręgu, z krwi namalowanego.
Ale menstrualny szatan. <laughs> Bardziej mi chodziło o takie rzeczy, jak na przykład, że mówi się, że kobietom okresy się synchronizują. Bo to jest prawda, że jak kobiety mieszkają w jednym domu, to nasz, nagle wasze cykle się synchronizują i kobiety mają okres w tym samym czasie.
Okej.
Baza, baza okresu została zaktualizowana.
Wyobraziłem sobie... Nie, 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 nie. Wyobraziłem sobie taką scenę z filmu szpiegowskiego, gdzie oni zawsze mieli taką scenę zegarki zsynchronizowane i takie dwie agentki, o, odlotowe agentki, okresy zsynchronizowane!
No ja na przykład znam takie przesądy, które nie wiem, czy są przesądami, czy nie.
No.
Oczywiście wszyscy mówią, że to są totalne głupoty, ale u mnie się sprawdzają, że generalnie lepiej nie gotować, jak się ma okres, bo nie wyjdzie.
Na pewno.
Myślę, że takie zwykłe obiady to jeszcze pół biedy, ale na przykład moja babcia nigdy nie kisiła ogórków, jak miała okres, bo nie wyjdą.
Mhm.
Tak samo na przykład, to jest dziwne, mówi się, żeby nie ścinać ani nie farbować włosów, jak ma się okres, bo farba spłynie i włosy nie odrosną.
No. Tak, jak też nie wolno, jak się ma maturę, jak się ma ślub i w ogóle włosy źle wpływają na wszystko.
No, generalnie jest mnóstwo takich przesądów. One są niby głupotami, aczkolwiek to jest trochę jak z tym, że chociaż nie wiem, czy to przesąd, czy nigdy nie sprawdzałam naukowych podstaw, że jak robisz bigos i wsadzisz do lodówki i będzie burza, to on ci się skiśnieje. Tak jest.
Kolejny odcinek Pary Absurdu. Sprawdzamy, czy bigos kiśnieje.
Ostatnia już ciekawostka, zanim przejdziemy do testu rzeczy, produktu, że tak mogę nazwać, jest to, że w niektórych krajach kobiety mają dodatkowe dni wolne na okres, że tak powiem.
Aha. Słusznie.
Super, że to mówisz, bo ja też tak uważam. U nas w Polsce oczywiście nie mam opcji zapewne.
A mężczyźni kiedy dostaną swoje dni wolne?
Na co?
Na znoszenie was, jak macie okres. Żeby się wami zająć.
Na przykład w Korei Południowej jest tak, że macie dodatkowe dni yy, na to, że jeżeli macie bóle miesiączkowe, to wtedy nie musicie przychodzić do pracy, jest to płatne.
Ale to tak, że co miesiąc dostajesz?
Tak, co miesiąc masz do wykorzystania dzień albo dwa.
Nice.
Dobra, teraz prawdziwy test wiedzy.
Mhm.
Praktyka. Numer jeden. Czy wiesz, co to jest?
Podpaska dzienna, podpaska nocna.
Po kolorze poznałeś.
Tak.
<laughs> A to jest różowe.
A może to są płatki higieniczkę, a to, a to higieniczkę, a to są podkładki? To czekaj, to są na, sens, na sensitive nights, czyli to są na bardzo sensualne noce.
Tak.
Te są na niebieskie noce, a te są na dzień.
Nie, sensitive generalnie bierze się od tego, że podpaski mogą być z różnych materiałów i sensitive jest bawełniane, bo niektórym kobietom od plastikowych podpasek yy, nie na, z nienaturalnego materiału robią się odparzenia.
Aha. Aha. A po co robić plastikowe podpaski, które są nieprzetwarzalne? Hmm.
No i generalnie podpaski, tak jak tutaj widzisz, mają kropelki. Co, jak myślisz, co może to oznaczać?
Rozmiar. Ale to czekaj, czego rozmiar? Rozmiar okresu czy rozmiar kobiety?
Rozmiar podpaski.
Ale do czego ta podpaska się rozmiaruje?
No to ja się Ciebie pytam, dlaczego są podpaski mniejsze i podpaski większe?
Jak masz większy ukrop, to musisz mieć większą podpaskę, a mniejszy to mniejszą podpaskę.
No, tak.
Nie myślcie, że idziecie do sklepu i mówicie podpaski dla mojej dziewczyny, a pani mówi, jakie? A no ma sześćdziesiąt dwa kilogramy.
Też y, na przykład to zależy, bo podpaski nocne generalnie są większe, bo po pierwsze na dłużej mają Ci starczyć, bo podpaski powinno się wymieniać generalnie co cztery godziny, co sześć godzin według opakowania. Natomiast nocne są na całą noc, tak? Czyli na osiem godzin. To może być większy <laughs> ukrop, jak to nazwałeś, ale też trzeba przyznać, że no krew jednak się przemieszcza. Jak leżysz, to nie jest tak jak stoisz, że ci leci do, do, do dołu, tylko też może się przemieszczać do góry, jak leżysz, tak?
Niby jak?
Dlatego czasem pościel jest zakrwawiona.
Co? Prawa grawitacji nie, nie działają na krew?
No a jak leżysz? Proszę bardzo, oto przykładowe majtki kobiece.
Uuu. Majteczki.
Zakładamy podpaskę.
Poważnie?
Tak.
Aż tak jedziemy?
No. To, co mnie na przykład rozwala, to to, że te kolorowe opakowania, wiesz co mają za zadanie?
No.
Sprawić, że wy mężczyźni nie będziecie wiedzieli, co to jest, bo kobiety się wstydzą wziąć po prostu podpaskę i pójść do toalety, więc myślą, że jak będzie coś takiego kolorowego w torebce, to pomyślcie, że to notesik albo portfelik, albo cukierki.
Guys. Guys.
No kurde, tracisz przyczepność.
O matko, ale to jest taki
To są słynne skrzydełka.
słynne skrzydełka. Colonel Sanders jest dumny. Znajdujemy to miejsce tam, gdzie nie ma ni żółtego, ani brązowego. Tak pomiędzy. Kleimy tu. Matko z córką, to jest większe niż wasze majtki.
A to jest najmniejszy rozmiar podpasek.
Fuck.
Brawo! <laughs> Akurat zrobiłeś super rzecz, ponieważ nie wiem, czemu wielu facetów myśli, że tym klejącym się daje w stronę narzędów, narządów płciowych.
Yeah! I mam procę. I później takie zrywanie.
No właśnie nie wiem jakby, na czym to miałoby polegać. Ale dał radę, dał radę, dał radę.
Chodzi, wiesz, jak, wiecie, jak się robi.
Powiedziałeś, że tamta była wielka.
To jest większe niż moja głowa.
Le Grande.
Grand, Grande. Powiedziałbym nawet Ariana Grande.
Dobra, stary, to co to jest to?
To jest, moja droga, jak masz podpaskę wielokrotnego użytku, jak macie maski czasami wielokrotnego użytku, to wymieniacie tą część. <laughs> Przepraszam, nie. To jest wkładka higieniczna. To jest jak chusteczka higieniczna, a tam to jest jak papier toaletowy.
Czyli jednak wiesz, do czego jest wkładka higieniczna?
Żeby było higienicznie. Żebyście mogły sobie <laughs> posikiwać. I ja bym tak z tego korzystał.
Wkładki higieniczne są po to, tak jak już mówiliśmy, że mogą być upławy u kobiety, tak?
Mhm.
Jak nie masz okresu, to również się wydziela wydzielina z ciebie, bo się macica oczyszcza. Ale też jeżeli dopiero co zaczynacie okres albo kończycie i te... Yy...
Podpaski wam się skończyły.
<laughs> Nie, i wasz ukrop, jak to nazwałeś, jest mniejszy, to wtedy możecie użyć wkładki higienicznej. Co to jest to? Odpakuj sobie. Nie czytaj na opakowaniu.
To jest środek na krwawienie z nosa.
Jak w tym filmie Ona to on.
Co?
Jak w filmie Ona to on.
A co?
Nie oglądałeś filmu Ona to on?
Nie?
O Boże, mamy kolejny film do naszej serii.
And you stick right in. It absorbs right up.
Moja droga, to są pociski do Magnum kaliber czterdzieści cztery. Szampon, tampon. No.
Nie masz tutaj ułatwienia, bo to serio, gdyby kobiety miały tak otwierać.
<laughs> To byście się wykrwawiły.
O.
What the fuck? Tak.
To jest opcja dzienna. Tu masz opcję nocną.
<laughs> To, moi drodzy, są naboje.
Do bazuki.
O, to też się tak otwiera, nice. Co jest lepsze na krwawienie z nosa? Nocne czy dzienne? Chyba nocne.
Jak twoim zdaniem yy, wkłada się tampon?
No chyba tak, nabój, no, strzelasz.
Dobra.
No, po, po coś ten sznurek jest, żeby go wyciągnąć, nie?
Na jaką głębokość myślisz się wkłada tampon?
Na długość tego? Dalej?
To się bardzo głęboko wsadza.
Eee, poważnie?
Tak, dlatego jest długi sznureczek.
Na długość tego sznurka? O, i tylko wystaje taki ten?
Nie tylko ten, myślę, że tak tyle wystaje ci. Zmora każdej kobiety, każda z nas,
Stracić dziewictwo przez tampon. <laughs> Sznureczek ci się urwał, no.
sznureczek ci się zerwie i musisz jechać na pogotowie, żeby go wyciągać.
Poważnie?
No ale spróbuj ten sznureczek urwać.
Siedzi jak...
Nie da się tego urwać.
No nie? Więc naprawdę musicie mieć straszne nieszczęście i musicie mieć jakąś wadliwą w ogóle partię.
On...
Uuu!
A czy ona pęcznieje jak takie, jak się daje takie dinozaury czy Jezuski do wody i ona tak pęcznieje po trzech dniach się robią większe?
Masakra. Tak.
To też się robi takie wielkie, ale takie, takie grande?
Pęcznieje. Tak. No tak, no wsiąka w to krew. No to jak myślisz, to wygląda? Pęcznieje na maksa.
To, moja droga,
No, zanim otworzysz, powiedz, jak myślisz, co to jest?
to jest coś plastikowego, twardego. Ja wiem, co to jest, to już u nas było. What? Było to już u nas.
A, dobra, dobra.
To jest taki tampon, co się jak shotgunem się go ładuje. Tak.
Z aplikatorem. I to jest taki tampon z aplikatorem, żeby ci się wygodniej aplikowało, żebyś nie musiał tam grzebać sobie, tylko on już jest właśnie dokładnie, idealnie na... Nie w tą stronę! I nie, nie możesz tego używać ponownie, bo to tak w pierwszym filmie myślałeś.
Bez sensu, to jak, korzyst...
Dużo produkuje plastiku.
jak korzystacie z aplikatorów, to produkujecie plastik. Ale możecie z tego później robić papierowe kulki i robić...
I jeszcze takie nasiąknięte krwią menstruacyjną. I w ten sposób obalimy patriarchat, dziewczyny.
Yo!
Co to jest to?
To jest naparstek do szycia, tylko nie wiem, co ma wspólnego z menstruacją.
Otwieraj. Ej, no, potem będę musiała to wyparzyć.
To jest przenośny shot na wódkę na imprezę nad Wisłą. To jest taki tampon wielorazowego użycia.
Kubeczek menstruacyjny.
No mówię.
Jak myślisz, jak się go aplikuje?
Właśnie to jest dla mnie ciekawe. Wydaje mi się, że tak. Logicznie byłoby to wsadzać tak, bo łatwiej wchodzi. Ale sensowniej byłoby tak, bo wtedy tutaj zostaje wszystko w środku. Więc w sumie nie wiem.
Mhm. Składasz to i wkładasz w ten sposób do góry i to się w środku samo otwiera.
Aha. Aha. Poważnie? Wy tam macie taką przestrzeń?
Mhm. No. I potem wyciągasz, wylewasz do toalety, przemywasz pod tym, pod wodą i możesz z powrotem używać.
No. I ty z tego korzystasz?
Jeszcze nie korzystałam, ale mam zamiar, bo chcę produkować mniej śmieci.
Ale?
Tak, mam zamiar z tego korzystać. Mateusz to będzie wsadzał po prostu na całe swoje ciało.
Człowiek unicorn.
To wszystko, mój drogi, co dla Ciebie przygotowałam.
Czy jestem nieukiem, czy dobrze, że mnie wypuścili ze szkoły?
Nie, uważam, że jesteś bardzo świadomy, bardzo się cieszę z tego powodu i masz dużą wiedzę na temat okresu, o dziwo.
Dobrze, dlatego byłaś dzisiaj taka nerwowa, masz P M S?
Daj ten tampon, bo zaraz będzie krwawienie z nosa.
Jeszcze jedno pytanie, na koniec.
Tak, dobra.
Czy kobieta, jak ma pierwszy okres, przestaje rosnąć?
Co?
Nie słyszałaś nigdy tego?
Co?
<laughs> Ja to... Słyszałem kiedyś tak...
Okej.
<laughs> Słyszałem kiedyś tak, że kobieta jak ma swój pierwszy okres, to przestaje rosnąć. I zawsze się mówiło, że jak jest jakaś wysoka dziewczyna, to znaczy, że późno dostała swój okres.
Serio myślisz, że w wieku jedenastu lat wszystkie kobiety przestają rosnąć?
<laughs> Tak.
Także tego.
Dowiedzieliśmy się dzisiaj czegoś nowego.
Tak.
Klaudia dostała późno okres, bo wyrosła dość wysoka.
Mam nadzieję, że nasza zarówno męska, jak i damska część y, naszej publiczności czegoś nowego się dowiedziała, albo może sobie przypomniała, albo pośmiała się z niewiedzy Mateusza, albo była w podziwie, że tyle wiesz.
A jeżeli coś pominęliśmy, albo jest coś, o czym chcielibyście wspomnieć, albo macie jakieś pytania, dawaj, odpowiem na to.
Ja mam. Nie pytanie, to znaczy prośbę do Was. Proszę, napiszcie w komentarzach najgłupsze mity na temat okresu, jakie słyszeliście. Właśnie w tym stylu, że kobiety mogą się spiąć i wypuścić z siebie wszystko.
Okay. Albo że przestają rosnąć najwyraźniej, jak mają pierwszy okres.
Albo że przestają rosnąć.
A my widzimy się z wami już w kolejnym odcinku.
A czekaj, jeszcze niech subskrybują i lajkują, no.
No to wiecie, co robić.
Tak.
Tymczasem do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia. Jak ja to mówiłam?
Do zobaczenia, cześć i czołem.
A, do zobaczenia, cześć i czołem!
Nara!
Pa!